Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja, ojej, ojej, ojej.
Ale dzisiaj mamy piękne klimaty, mamy klimaty piękne.
<laughs> E, troszkę czerwono po prostu.
No.
Jesteśmy tutaj na salce do boksu. Myślę, że mnie nie pobijesz, co?
Tak, tak.
Nie, nie, nie jest to taki klimat.
Nie, to raczej ty mnie wiesz, no.
<laughs> A w ogóle rozmawiamy z Krystianem i z Moniką.
Tak troszeczkę z Moniką. A dzisiejszy temat?
No właśnie taki, wiecie, dobry klimat pod taką, pod e, rozmowy o czymś przyjemnym.
Fajny, co? O, bardzo.
O, o czymś przyjemnym, o takich eventach, spotkaniach.
Mm. Tak, imprezach takich okolicznościowych, fitnessowych.
<laughs> Wie, wese-, wesele? Nie, żartuję oczywiście.
Tak, nie, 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 oczywiście. Ale chodzi, wiesz co, o te, o te imprezy takie w klubie, które są organizowane na przykład, to się nazywa event, warsztaty, konwencje, yy, spotkania, jeszcze wymyśl jakąś nazwę, no, wiesz, yy, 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 ta, yy, jak się nazywało?
Z, je, po prostu tak, w jakąś e, specjalną, specjalna jakaś okoliczność, tak, że wszyscy klubowicze, znaczy w większości klubowiczów się spotykamy razem, bo wiadomo...
Tak. Ustawka, o!
O, <laughs> dobra, ustawka.
<laughs> Nie, nie, żartuję.
Chodzi o nam o, o coś takiego ekstra, co jest w klubie organizowanego dla klientów.
Ustawka. Dla klientów, dla, no też dla instruktorów, tak? No bo to też...
Tak, i słuchajcie, jeżeli tego słuchacie, to na samym początku my poprosimy o te kciuki, poprosimy o komentarze i dajcie nam znać, czy...
I jeszcze o suby.
A, i suby, no jak najbardziej, no su-, suby.
Suby, suby, suby.
E, oto, e, no i widzisz, tu mi przerwałeś i wybiłam się z, z myśli. <laughs> Za dużo. E, dajcie nam znać, czy takie imprezy klubowe Wam się podobają. Naprawdę, wystarczy, nie wiem, w komentarzu tak albo nie. Czy chcecie...
Oczywiście, co byście chcieli, czy, czy jakie jakbyście byście nazwali taką imprezę, no wiesz, dużo rzeczy.
Bo wiesz, ja to zawsze sobie kojarzę taką imprezę na przykład, że się spotykamy, robimy jakiś fajny trening, fajnie jak jest kilku instruktorów, tak żeby gdzieś tych ludzi, wiesz, ty masz swoje fanki, ja może mam mniej, ale może też jakieś by się znalazły.
Fanki. Fan, fa, czekaj, czekaj.
<laughs> Fanki?
Fanki albo fanów.
Nie, chyba fanów to mało. <laughs>
Ale wiesz co, bo to...
E, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
I, no.
E, no i wiesz, i wszystkich po prostu się jakby ściąga na tą salę, wszyscy się e, poznają, bo to też jest fajne. No i później fajnie jest posiedzieć i pogadać. Czy nie?
Przy czymś, przy czymś.
Przy czymś, no przy czymś, przy ciast, ciastko, kawa.
No, przy ciastku, kawie, no.
I to jest takie fajne, takie ala spotkanie.
Tak, ale, ale zobacz, na przykład jest jakby, jest organizowany event. Przypuśćmy, jest jakiś tam dzień w roku, miesiąc i jest Halloween.
O, tak.
Jest jakaś okazja? Jest, fajna, nie?
Jest, jest.
Tym bardziej, że teraz to robi się coraz modniej.
Ja to lubię przebieranki generalnie. <laughs>
No to wiem, to wiem, to wiem, tak, tak. Ja to średnio z tymi przebierankami, ale tak, no mógłbym się przebrać, no. W jakieś gadki, tutaj tam jakieś okulary, coś tam.
O, mo- słuchaj, mamy, mamy to nagrane. Mógłby się przebrać.
Tak, tak, mógłbym się przebrać oczywiście.
No to już niedługo jest Halloween.
Tak, tak. I zobacz, na przykład zaczynając od takich podstaw. Jak ty widzisz coś takiego? Zaczynając od takiej bazy, od czego zaczynasz robić taki event na przykład?
No jak...
Nazwijmy, nazwijmy to eventem, dobra?
Okej. No nie, no znajdujemy jakiś...
Trochę niewygodnie choinka, jakąś tam piłkę taką kiepską.
Oj tam, nie no, trzeba właśnie, wiesz, balans, ćwicz głębokie mięśnie, tak?
Ja wiem, wiesz, ja jestem z tego tutaj.
Ba- mi się bardzo podoba ta forma siedzenia.
Eee, no wiesz, no szukam jakby e, pretekstu, żeby to zorganizować, tak? Typu tak jak Ty powiedziałeś, że jest Halloween, są Mikołajki, no wiadomo, no to są jakieś tam standardy, które, które gdzieś przez cały czas funkcjonują, ale też jest na przykład fajnie zrobić coś ekstra w tygodniu.
No tak, tak.
Przypuśćmy, nie wiem, w tygodniu jest jakiś trening, z reguły prowadzą to, każdy, każdy trener ma swoje godziny, ale fajnie na przykład zrobić coś ekstra z dwoma trenerami, z trzema trenerami, poprowadzić tą jedną formę taką wspólną.
Mhm. A, w sensie, że jedna lekcja, dwóch trenerów, dwóch instruktorów prowadzi jakąś tam formę.
Tak, tak, bo wydaje mi się, że to też jakby nabiera takiej atrakcyjności.
Mhm. Ale to też w ramach tego Halloween, czy, czy, czy mówisz tam już o pobijając?
Nie, nie, ja mówię już tak, już mówię zupełnie, zupełnie inaczej. Jeżeli chodzi o Halloween, no to wiadomo, no to trzeba się przygotować.
Okej.
Trzeba gdzieś jakby się wystylizować odpowiednio, tak żeby, bo, bo wiecie, no takie niecodziennie przebranie, umalowanie, tak, gdzieś tam mega e, pozytywnie nastraja człowieka, przynajmniej ja tak mam.
Żeby było trochę śmiesznie, nie? Bo to o to chodzi.
To trochę jest takie z dzieciństwa, wiesz, poprzebierasz się, pomalujesz, jest śmiesznie i człowiek trochę taki dorosły, czuje się trochę jak dziecko.
No pewnie tak, no. Znaczy na pewno, na pewno emanuje od ciebie taki luz. Jeżeli widzisz osobę taką, przepraszam, że ci przerywam, taką osobę, która...
No nie wiem, foch, wychodzę. <laughs> No, <laughs> no dobra, żartujemy.
Jak widzisz taką osobę, która, która jest przebrana śmiesznie, na przykład w ten Halloween, to widzisz tą osobę tak trochę wyluzowaną, nie masz tak?
No to ja myślę, że takie tak pozytywne mam nastawienie do tego bardzo.
Taka wyluzowana, taki ma trochę dystans do siebie, nie? Wiesz, tak jest coś, nie?
Mhm, tak, jest, jest.
No już nie przerywam, proszę bardzo.
Tak, już nie przerwam. Bardzo dziękuję, naprawdę. Eee...
W ogóle chcesz się pokłócić?
<laughs> No nie wiem, właśnie chyba dzisiaj mam zły dzień. <laughs> Wczoraj za mało poćwiczyłam. Eee, I kontynuując, no to wiesz, no to jakby mamy ten Halloween, organizujemy, wiesz, fajnie. No i właśnie fajnie jest zrobić ten wspólny trening, tak żeby gdzieś tam, bo po to przychodzimy do klubu, żeby, żeby poćwiczyć. E, I fajnie właśnie...
Od czasu do czasu odskocznia była taka, nie?
<laughs> Tak, tak. I fajnie by było właśnie po usiąść razem i sobie gdzieś tam jeszcze posiedzieć chwilę, tak?
No.
Posiedzieć, po, pogadać gdzieś, żeby te właśnie te relacje były takie podtrzymane.
No ale... Towarzysko tak.
Bo wiadomo, jak przychodzimy na tą godzinę, gdzie jest możliwość wejścia na salę i pogadania albo w szatni, bo ja nie wiem, jak tam z chłopakami w szatni macie, ale my gadamy w szatni.
No wiesz, co ty byś chciała tam wiedzieć?
<laughs> W szatni ze sobą, więc taka krótka chwila na to jest. Ale właśnie fajnie, wydaje mi się, przy takich eventach wspólnych e, te spotkania są jak najbardziej mega cenne.
Fajnie, nawet wiesz, przed takim eventem, tak, jest organizowany, spotykasz się, ludzie się zapisują, przychodzą, e, jakby już, już zaczyna się od jakiejś rozmowy, tak, rozmowy, kontaktu, jak się masz, jaki masz ubiór, coś tam, później w trakcie idziemy do szatni, wyjdziecie, no bo kobitki idą same do, tam do swojej szatni, no ale można zrobić na przykład wyjątek i zrobić taki fajny dzień, że wszyscy razem się przebierają.
Tak, tak, tak. No, no raczej, no. <laughs> Ja jestem za. <laughs>
No, ale nie uważacie? Napiszcie w komentarzach, czy to nie jest fajny pomysł, żeby wszyscy razem, szatnia koedukacyjna, wszyscy razem się przebierają.
Na przykład każdy piątek. <laughs> Ale poczekaj, w piątek to jest... O nie, to panowie tylko prawie prowadzą.
Nie mówię o prysznicach, broń Boże, nie, nie, to nie, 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 nie tędy droga, ale żeby, wiesz, razem wspólnie spędzić fajny czas
<laughs> Ale słuchaj, w, w, na przykład w, z tego co wiem, w dużych firmach typu korporacja, w korporacjach na przykład piątek jest traktowany jako luźny dzień i nie trzeba przyjść sztywno ub- tak, ubranym, tylko na luźno.
w garniturze. Jakoś, tak, zgadza się, to jest, tak, ale to nie tylko, ja zauważyłem, że to nie tylko jest, wiesz co, w tych, gdzieś robi się to bardziej takie popularne, nie?
No słuchaj, to może my w fitness klubie to wprowadźmy. No nie tylko, nie tylko. Tak, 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 tak.
Ale kiedyś faktycznie masz rację, było to tylko w takich właśnie korporacyjnych firmach, że, że ten piątek jest takim luźnym, przedweekendowym dniem, nie?
Dokładnie, to słuchajcie, no może, słuchaj, trzeba coś wprowadzić.
Ty, fajne by było, nie?
Luźny przedtreningowy.
Raz w miesiącu w ogóle szatnia koedukacyjna.
<laughs>
W ogóle mega.
A, to w tą stronę idziesz? Nie, ja jestem przeciwna.
No nie, no nie będę cisnął, broń Boże. No i wracając do tej, tych przebiorów, zaczynasz przebierać się, wiesz, te emocje związane z tym, ale masz w ogóle fajną kieckę, ja, pomarańczową na przykład, wiesz, ale masz tutaj miskę, w sensie coś na twarzy, pomalujemy, wiesz, jest fajna relacja pomiędzy klientami. Później jest ten warsztat na przykład, no tak jak było, nie? Wiem, że dwóch, trzech instruktorów prowadzi jedną formę zajęć, ewentualnie jakiś tam trening na siłowni.
Mhm, tak.
Faceci lubią rywalizację, więc może tutaj, wiesz, też warto fajnie by było zorganizować jakieś zawody, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
Bo to jednak, wiesz, jest...
No tak, jeżeli tak, jeżeli by, wiesz, jeżeli byłyby chęci jak najbardziej, a zawody też są, uważam, fajne, bo taka zdrowa rywalizacja między osobami, które się zna, jest fajna. Jest naprawdę, to nie jest nic złego, tak, ale można gdzieś tam właśnie zrobić sobie taki test swoich możliwości.
Tak, tak. Cementuje fajnie.
Ale wracając do takiego luźnego dnia, no, przyszedł mi właśnie pomysł do głowy podczas naszej rozmowy. <laughs>
<laughs> Fajny jakiś? Dawaj, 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 dawaj.
Tak, jakiś pomysł. <laughs> Nie, no wiesz co, już nie chcę, wiesz, tak mocno wybiegać, ale myślę, że to jest jeden jakiś tam kroczek mały do przodu, że zrobić taki jeden dzień w miesiącu i kolorami. I słuchaj, na przykład, no nie wiem, no w piątek mamy pierwszy piątek miesiąca.
No.
<laughs>
<laughs>
Bez złej jakiejś innej interpretacji.
Monika, nie! Monika, proszę!
<laughs> To drugi piątek.
Będę cię spowiadał?
<laughs> Drugi piątek miesiąca, żeby nie było. E, na przykład wybieramy kolor e, czerwony. I słuchaj, i ta osoba na przykład przychodzi w kolorze czerwonym i ma na przykład zniżkę pięćdziesiąt procent na odżywkę po treningu.
No. A przepraszam, zauważyłaś cały czas...
O, która to jest, wiesz, pierwszy procent, pierwszy krok do regeneracji.
Nie, no tak, tak, ale zauważ, że bazujemy cały czas przy tym Halloween, nie?
Ale to może być fajnie. <laughs> No trochę, ale słuchaj, no czerwone jakoś tutaj mi to tak na, nastrój mi.
Event, kolor, no, gdzieś tam jest, nie? Lubimy takie ostre, nie?
<laughs> Nastrojowo się zrobiło i wiecie, no klimat jest dobry do takiej rozmowy.
Lubimy, lubimy. Tak, tak. Jest, no jest dużo opcji, wiesz, no są, są, są warsztaty, które są organizowane, wiesz, y, y, co tydzień na przykład, tak?
Tak.
Że, że w pierwszym, w miesiącu cztery warsztaty, y, każdy w tygodniu, tak?
Mhm.
Z-, nie wiem, zaczynając od soboty, czy tam Piątku i warsztaty. W, w pierwszym tygodniu robimy na przykład, nie wiem, formy mentalne, w drugim tygodniu warsztaty są na przykład formy, nie wiem, no, wzmacniające, później choreografia, później na przykład jakaś medytacja, bo bardzo dużo teraz jest takich form uspokajających, troszeczkę relaksujących, żeby ci ludzie troszeczkę zwolnili to tempo, tak?
Mhm. Tak.
No to...
No myślę, że ta cała sytuacja też spowodowała to, że tak ludzie zapragnęli trochę yy, i przemyśleli sobie wiele kwestii, nie?
Tak, tak. I, i jakby no tutaj jest... Tak, tak, to, to są takie ciekawe rzeczy, które, które no wyzwania trochę dla ludzi, nie? Żeby zorganizować tych ludzi, zaprosić do klubów, no bo jednak, jednak po tym teraz już nawiązując do tej naszej korony, <laughs> wiesz, no jest ciężko jakby tych ludzi yy, nie zwabić, no to jest bardzo brzydkie słowo, ale zaprosić do klubu, zainteresować jakąś ofertą, no bo już pomijam tam, wiadomo, treningi na siłowni, jakieś tam zajęcia, ale jeszcze oprócz tego właśnie taki event, warsztat, nie?
No tak. Mhm. Mhm. No. Mhm.
Gdzieś zorganizować to, nie?
Mhm.
Żeby to było miało ręce i nogi, zachęcające było, nie?
Nie no wiesz, my ma, też mamy jakby, tak, mamy taki komfort, że mamy dużo miejsca i możemy przyjąć naszych gości e, w komfortowych warunkach, tak, że nikt nie, wiesz, na sobie nie będzie siedział, tylko mamy miejsce na to, że jest naprawdę bezpiecznie i na zajęciach wydaje mi się, że <laughs> na przykład <laughs>
Dokładnie, tak, tak, no to jest ważne, nie? Są kanapy, można kawy się napić, naprawdę, słuchajcie, fotele możecie sprawdzić i, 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 i liczcie na to, że, że na pewno będą takie warsztaty.
jak najbardziej, jak najbardziej.
No.
Będą wydarzenia, będą. Jest kilka nowych pomysłów, mamy dopiero ten, wiecie, wrzesień, ale kilka pomysłów fajnych jest, więc szykujcie się, bo, bo my jakby chcemy się z Wami spotykać na takich eventach, myślę, bo jest naprawdę fajnie.
Tak jest, tak, tak. Online też jesteśmy.
No, online przez cały czas, jak najbardziej.
Cały czas jesteśmy.
Kanapa w różnym stylu, <laughs> ale jest, słuchajcie, skórzana.
Dokładnie. Nie, no wiesz, no.
<laughs> Nie jest zła, nie jest zła.
Skórzana jest, słuchajcie, no jest naprawdę trochę niewygodnie w tyłek ciśnie, ale no spoko, no.
Ale słuchaj, musisz wyprostować się, plecy trzymać prosto, wiesz, są też zalety, rozumiesz, wiesz.
No to, to wysta- wystarczy, że wiesz, jak wstanę się wyprostuję, daj mi trochę,
Wiesz, zobacz, robisz hop i już ćwiczysz, rozumiesz, rozumiesz, nie? <laughs> Także...
daj mi trochę luzu.
<laughs>
I wiesz, i to jest, to jest, to jest ciekawe właśnie dla takich, dla tych klientów, którzy, którzy chcą, chcą przyjść, nie? Bo jednak jak, jak klub mi za, zaoferuje coś takiego konkretnego, to jednak ci klienci mm, na pewno też boją się trochę przyjść, tak? No bo nie wiedzą, czy ten komfort jest, w sensie ta odległość, to bezpieczeństwo jest zachowane, nie?
Mhm.
No i przy takich eventach też, jeżeli ktoś organizuje, no to już bierze stuprocentową odpowiedzialność, higiena, odległości, maseczki, to wszystko, no w tych czasach teraz, tak? To musi być zachowane.
Dokładnie tak.
No niestety są restrykcje takie, jakie są, więc to trzeba dbać o to. No więc to każdy ten event powinien być przemyślany, nie? Że to jest, nie jest takie hop, strykniesz i sobie robisz event, tak? Tak jak powiedzmy w większości gdzieś tam się dzieje, a, a, a no niestety, no, trzeba to przemyśleć, zorganizować.
Mhm.
No i odpowiednich ludzi zaprosić, żeby to było takie, powiedzmy, lekcja, zajęcia, ale też troszeczkę połączona z takim show, nie uważasz?
Dosto tak.
Myślę, że tak, że to jest, nie, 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 coś takiego fajnego.
Show, nie jest to złe słowo, coś takiego, wiesz, fajnego, nie?
Ja jestem jak najbardziej, jak najbardziej za.
Żeby te zajęcia nie wyglądały tam, dobrze, zróbcie teraz sobie to i to, albo musi być coś takiego, wiesz, taki wulkan, no.
Nie, no musi być to takiego ekstra. Musi być ten dodatek taki ekstra, żeby coś po prostu było takiego. E, wiadomo, że, e, że coraz trudniej jest zachwycać, tak? Bo wiesz, mogę chyba powiedzieć, że to ekstra może być takim zachwytem, tak?
No pewnie, no pewnie, pewnie, oczywiście.
Z tej drugiej strony i, i to też, wiesz, no, na pewno jest gdzieś tam trudno coś takiego wykrzesać z siebie. No, znaczy to wiesz, no to jest kwestia jakby weny.
Tak, tak, takiego diabełka trochę, nie?
Raz masz tak, że, że strykniesz i masz, a drugi raz musisz po prostu dłużej pomyśleć.
Ale słuchaj, tak, ale zobacz, jeżeli jesteśmy w stanie zorganizować na przykład wspólną szatnię,
Nie jesteśmy. <laughs>
jesteśmy.
Ja nie wchodzę w to. <laughs>
A przed chwilą mówiła, że jest zainteresowana. Było.
Ale eventem, a nie wspólną szatnią. <laughs> Ja nie wiem, o czym on mówi.
To słuchajcie, takie show to jest po prostu, wiesz, pstrykniesz palcem, jest show.
Wiesz co? Tak, możemy w, e, koedukacyjnie w zimę pomorsować. Zapraszam Cię.
O, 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 ale to jest, ale, ale Monika, to jest kolejny temat, kochana.
Nie jako operatora kamery, tylko po prostu jako...
Ja się boję zimna jak ognia.
Mamy tutaj też trenerów i osoby, które też systematycznie to robią, więc możemy, słuchajcie, wspólnie to przeorganizować. Ja jestem już na, wiesz, na zwolnieniu.
Monika, Monika jest.
<laughs> Ale są inni, którzy chętnie pokażą.
Ale co, co na zwolnieniu stawy nie wytrzymują?
Nie. Nie, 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 jak najbardziej.
Na razie
Nie, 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 miałam przerwę chwilę, ale nie wiem. Na razie temat, temat otwarty.
gdzieś jest w głowie, ale dobry temat, bardzo dobry temat do podjęcia.
Ale to trzeba poczekać na zimę.
Słuchaj, kochana, będziemy jechać.
No, to trzeba poczekać na zimę, więc na pewno coś takiego można o zimę.
No, oj, tam zimę.
No,
Ale tak, tak, jest pomysły, są, słuchajcie, jeżeli macie jakieś pomysły, no to tak jak wcześniej wspominaliśmy, piszcie, komentujcie, zadawajcie nam pytania. Oczywiście dziękujemy serdecznie za, za dotychczasowe lajki, suby, liczymy na więcej. No cóż, no
no i co, a my po prostu bierzemy się, wiesz, do organizowania eventu, który już niedługo jakiś powinien się pojawić.
do pracy, no. Tak, dla was, kochani, wszystko dla was. Cały świat przychodzi do nas, razem wspólnie bawimy się. Ma być wielka impra, totalna impra, ale bez alko, bez.
Bez. Tylko zdrowo.
Wszystko zdrowo, fit.
Słuchajcie, aktywność to odporność i tutaj, wiecie, zdrowie.
Uwierzcie, bawić się można naprawdę świetnie i dokładnie.
Zdrowie potrzebuje ruchu, tak? No.
Więc serdecznie dziękujemy za uwagę. Kłaniają się w pas.
Tada! Dziękujemy. Słuchaj, Krystian.
Monika, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję. Wiesz co, ja mam jeszcze tak na sam koniec.
No.
Słuchaj, a przetestowałbyś ten...
Ale że głową?
Yy...
Nie.
Nie, no tak, żeś poboksował?
Ja?
No tak, no, no tak, a co ja?
Razem.
No dobra, trzy, dwa, jeden, cztery, no.
No dobra, poczekaj. Poczekaj.
Poczekaj, poczekaj.
Trzy, dwa, jeden.
A, że z bioderka. No to ja... A, dobra, widzimy się już niebawem. U.